I mam tutaj w R M F F M taki wywiad z panem Żurawskim Welgrajewskim, który oczywiście atakuje Rosję, bo to jest ulubione medium antyrosyjskich tych balcerowiczowych tam e, jakichś tam przyjaciół. U pana e, Mazurka, to ten, co jak ma urodziny, to wszyscy przychodzą na jego urodziny. Też ciekawie, ludzie go kochają, bo taki fajny, on, jak on walczy z tymi <laughs> politykami. E, proszę Państwa, samo to, że dopuszcza kogoś do audycji, to już nie jest walka. To już nie jest walka. Zobaczcie, jak jest z ruchem dobrobytu i pokoju. Udają, że nie istnieje. Udają, że go nie ma. W internecie rządzimy, tak? I dlatego trochę się cieszę, że Konfederacja jest wpuszczana do mediów głównego nurtu. Tam pozwalają im te teksty wypowiadać, w których się można zakochać. A jak już się ci ludzie zakochają, dotychczasowi wyborcy PiS, P O, Lewicy i innych tam, Hołowni czy P S L-ów, no to wtedy szukają swojego idola w internecie, a w internecie już znajdą nas. Proszę Państwa, tak to, tak to działa. To, to oni robią dla nas, oni, oni pracują dla nas, nawet nie wiedzą. Bo w, in, w internecie jest nas pełno, już, już, już miażdżymy, tak? To my miażdżymy. Jeszcze chwilkę i, i wypłyniemy, spokojnie. No więc pan Żurawski Welgrajewski opowiada o sytuacji w Mołdawii. Istnieją tam w tej Mołdawii dwie organizacje. Jedna L G B T, a druga czarno-secino-prawosławna, czyli yy, przeciwstawne w stosunku do siebie. Na czele obu stoją agenci rosyjscy i zarządzają konfliktem, mówi pan yy, Żurawski Welgrajewski. Panie Welgrajewski, Żurawski, yy, yy, a w Polsce to jak jest? Co pan tam się do Mołdawii normalnie? Yy, niech pan taką analizę tu przeprowadzi. Proszę państwa, w każdym kraju tak jest, że system obstawia rządzących i opozycję. W każdym kraju tak jest. W każdym kraju. A system kontrolowany jest przez media. Jeżeli nie ma kogoś w mediach, to albo się rzeczywiście nie liczy, <laughs> albo, proszę Państwa, jest opozycją. I na tym to polega. Jak media go publikują, to, to wiedzą, po co to robią. A my się na to łapiemy. Tu mam na przykładzie pana Welgrajewskiego i Mołdawii. Przełóżmy to na Polskę. Tak to jest w Polsce też. Obie strony, obie strony, czy tą pra- skrajnie prawicową w Polsce, czy tą skrajnie lewicową, obstawia ten sam puppet master.